Kochani, w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam odpowiedzieć na pytanie, po co nam socjologia i trochę o tej dyscyplinie nauki opowiedzieć. Generalnie wydaje mi się, że z socjologią jest trochę tak, że nie wszyscy wiedzą, czym ona się zajmuje, albo nie jest to tak powszechna wiedza jak na przykład psychologia, czy już nie mówię o jakiejś matematyce i naukach ścisłych. Generalnie ja dlaczego wybrałam socjologię? Bo po prostu interesuję się życiem społecznym, tym, co się dzieje, nie tylko w polityce, ale bardziej w społeczeństwie, bo to wszystko się łączy. I na przykład socjologia tak na co dzień, jaki mamy z nią kontakt? No na przykład wtedy, kiedy bierzemy udział w jakiejś ankiecie czy w jakimś badaniu. Na przykład, wiecie, podchodzi do nas ankieter, no i na przykład pyta nas, jakie są nasze preferencje w jakiejś tam dziedzinie, tak? Na przykład w dziedzinie wyboru zawodu. Załóżmy, tak? Generalnie socjologowie pojawiają się też w telewizji jako eksperci w różnych sprawach społecznych czy też politycznych, bo socjologia generalnie ma bardzo dużo gałęzi. Generalnie mamy socjologię miasta na przykład, która nam mówi, jak ludzie żyją w mieście, jak różne przestrzenie, jaką pełnią funkcję i jak mogą zmieniać strukturę na przykład danej grupy. Mamy socjologię polityki, mamy socjologię rodziny, to jest bardzo taka szeroka dziedzina. A generalnie skąd się wzięła socjologia? No, za twórcę socjologii uważa się Augusta Comte'a i generalnie to jest, jakby porównać na przykład z filozofią, to bardzo młoda nauka. Natomiast nauka, która od początku łączyła się z licznymi publikacjami różnymi socjologicznymi. Do dzisiaj można sobie je poczytać. Teraz też są wydawane różne analizy socjologiczne i generalnie socjologia też może zajmować się migracjami i to jest temat, który mnie bardzo interesuje prywatnie, tożsamością. Więc po co nam socjologia? Generalnie, żeby lepiej siebie rozumieć. Nie mówię tak nawzajem, w sensie, że ktoś pójdzie do socjologa jak do terapeuty. Nie. Po prostu socjolog może nam wyjaśnić na przykład, dlaczego ludzie w jakiejś sytuacji zachowują się w dany sposób. Albo może nam wyjaśnić na przykład, dlaczego ludzie zmienili miejsce zamieszkania. Albo dlaczego powstaje konflikt. Generalnie konflikt jest też bardzo ważnym w socjologii pojęciem. Na przykład też anomia jest ważnym pojęciem, czyli po prostu jakieś odchylenie od normy. Socjologia też bada na przykład uzależnienia, ale nie pod kątem takim, że przychodzi do nas osoba uzależniona, tylko pod kątem społecznym. Na przykład dlaczego alkoholizm rodziców powoduje to, że na przykład powstaje syndrom DDA. Albo na przykład na tej zasadzie, że dlaczego pewne uwarunkowania społeczne sprawiają, że mamy jakieś tam tendencje do na przykład picia alkoholu. Generalnie jest też bardzo fajna dziedzina socjologii, taka bardziej, bo socjologia to jest dla mnie wielkie spektrum, że macie z jednej strony tematy tożsamości, a z drugiej strony na przykład demografię, o której chcę Wam teraz powiedzieć. No na pewno wiecie, że mamy coś takiego jak spis powszechny, co 10 lat w Polsce. No i później socjologowie, właśnie demografowie analizują go. Też mamy Główny Urząd Statystyczny, gdzie różne dane są zbierane i później powstają różne opracowania tych danych, które są bardzo ciekawe, naprawdę Wam polecam. Jeśli chcecie też trochę z takim kontentem <clears throat> socjologicznym obcować, to Wam polecam na Instagramie profil socjolożki. To są właśnie panie po socjologii, które różne ważne tematy poruszają i w bardzo prosty sposób na takich kafelkach różne rzeczy tłumaczą. Mamy wybitnych socjologów, polscy socjologowie też bardzo mocną pozycję w świecie mieli i mają. Na przykład Piotr Sztompka, to jest taki, Florian Znaniecki na przykład też miał swoją metodę, bo socjologia jako nauka posługuje się określonymi metodami. To nie jest tak, że ja jako powiedzmy socjolog, znaczy jeszcze nie jestem socjologiem, żeby nie było, ktoś do mnie przyjdzie i zamówi u mnie na przykład jakąś tekst na temat taki, dlaczego ludzie, nie wiem, wybierają częściej czarne samochody. Z czego to wynika, tak? No i ja nie mogę powiedzieć, no moim zdaniem po prostu im się one podobają. Nie, muszę przeprowadzić badania i socjologia dysponuje bardzo różnymi metodami i narzędziami, bo dysponuje na przykład wywiadami, dysponuje kwestionariuszami, badaniami fokusowymi. Więc tutaj w socjologii też mamy do czynienia z twardymi danymi. Na studiach socjologicznych jest statystyka, która po prostu pomaga nam porządkować później te dane i generalnie socjologia może nam odpowiedzieć na pytania, które są bardzo różne, tak? I ona jest od pytań na przykład, dlaczego ludzie zawierają coraz mniej małżeństw w Polsce, do na przykład pytań, wiecie, dlaczego ludzie wybierają, nie wiem, jakieś określone produkty, tak? Bo na przykład na moich studiach są różne specjalności, też na przykład to jest reklama, komunikacja społeczna i też zarządzanie, bo zarządzanie oczywiście wiąże się z funkcjonowaniem różnych grup, które mają różną hierarchię i to też jest w ramach socjologii można badać. Generalnie polecam Wam zainteresowanie się tą dziedziną, jak to można zrobić. Ja bym zaczęła od po prostu przeczytania sobie właśnie tych postów, tych socjolożek. Można później znaleźć odniesienia do różnych dalszych lektur. Generalnie, jeśli chodzi o książki, jest ich naprawdę dużo, bo są też książki z pogranicza socjologii, psychologii, filozofii, to wszystko się ze sobą łączy. Także dzisiaj taki odcinek w ogóle nietypowy, ale chciałam trochę tą moją <laughs> zajawkę przedstawić i być może jakiś filmik na ten temat się pojawia, myślę o jakichś sylwetkach socjologów albo jakichś koncepcjach.
Zobaczymy jakby, jak w polityce będzie się działo, bo od tego <laughs> zależy, że tak powiem, to, co ja tutaj dodaję. Także dziękuję Wam za oglądanie i dajcie znać, co myślicie o socjologii. Czy ona jest nam potrzebna, czy to jest po prostu, wiecie, lewacki wymysł. <laughs> Nie no, żartuję. No, dzięki wielkie.